Batman Mroczny Rycerz to druga część trylogii nolanowskiej. W sumie film jest dosyć mroczny. Zróbmy więc bardziej mroczną atmosferę. Mamy już odpowiedni klimat do tego, żeby zająć się tym filmem. Witajcie w najnowszym odcinku wideobloga w koloratce. Zaczynamy. Niestety nie uda mi się opowiedzieć dobrze o tym filmie, czy tak jakbym chciał, bez zdradzania elementów fabuły, więc jeżeli jeszcze nie oglądałeś, nie oglądałaś tego filmu, to wróć do tego odcinka po obejrzeniu, a jeżeli to ci nie przeszkadza, to kontynuujemy. Więc na pierwszy plan, czy właściwie na scenę w drugiej części Batmana wychodzi Joker. Joker to przestępca, który twarz ma wymalowaną jak klaun, natomiast no, wcale zabawny nie jest. Morduje, zabija, kradnie, ale okazuje się, że wcale mu o to nie chodzi, aby zdobyć jak najwięcej pieniędzy, aby się umocnić w świecie przestępczym, ale jemu chodzi o to, aby wprowadzić chaos. Jest to postać no, bardzo mocna, bardzo wyraźna i reżyser, myślę, w świetny sposób oddał, czym w swej istocie jest zło.
Kill the Batman. Here's my card.
Joker mówi o tym, że chce patrzeć, jak świat płonie, że on chce wydobyć z ludzi to, co w nich najgorsze. Jest tam taka scena, w której prowadzi do takiej sytuacji, gdy dwie łodzie mają podłożone ładunki wybuchowe i mają zdecydować, która z nich pierwsza wybuchnie. Jeżeli nie zdecydują do pewnego momentu, to obie wybuchną. Jest też tam taka postać bardzo ważna, Harvey Dent. Harvey Dent, prawnik, czy w ogóle taki człowiek, który walczy z przestępczością w Gotham, który ma sukcesy, który budzi zaufanie, który jest takim idealistą. I Bruce Wayne widzi w nim tak jakby swojego następcę, czy właściwie takiego nie Dark Knight, nie mroczny rycerz, ale jasny, biały rycerz, który z odsłoniętą twarzą walczy z przestępczością i bardzo w niego inwestuje. Widzi, że jemu zależy na dobru mieszkańców Gotham. Ale jest jedna rzecz, która nie wiem, czy zwróciliście, czy zwrócicie na to uwagę, a zachęcam, że jest on takim idealistą. Harvey Dent jest idealistą, który troszkę nie ma kontaktu z tym, co w nim mroczne, tym, co w nim grzeszne. Że jest taki, bym powiedział, wręcz naiwny w tym swoim idealizmie. I to Joker wykorzystuje w momencie, gdy jest najbardziej bezbronny, w momencie, gdy doświadcza cierpienia, gdy połowa jego twarzy zostaje, nie wiem, zżarta przez jakiś kwas i on wtedy go przeciąga na swoją stronę, wtedy wyciąga jakby z niego to, co w nim najgorsze, najbardziej mroczne.
I Harvey Dent staje się taką postacią tragiczną w tym filmie, ponieważ jest on sukcesem Jokera. Dzieje się to, co Joker sobie zaplanował. I można by to przenosząc na przestrzeń wiary popatrzeć, że Joker symbolizuje złego ducha. I zły duch pragnie, aby człowiek żył w chaosie, aby żył na poziomie tego, co w nim najgorsze. Bardzo dobrze ta druga część Batmana to pokazuje. I takim przeciwieństwem dla Jokera jest oczywiście Batman, ten, który z nim walczy, ten, który wydobywa z człowieka to, co dobre, który widzi dobro w człowieku i poświęca swoje życie dla mieszkańców Gotham. Choć prawdę mówiąc, no to niewiele ta postać się różni od pierwszej części. W tym poprzednim odcinku więcej mówiłem o Batmanie. Tu natomiast no, ta postać Jokera przykuwa uwagę. I ciekawe jest też to, że Batman na początku właśnie ignoruje Jokera. Mówi, a jakiś tam mały problem. Ale ten ignorowany problem urasta później no, naprawdę do takiego poważnego zagrożenia.
Good evening, ladies and gentlemen. We're tonight's entertainment.
Gdzieś przez cały film przewija się postać policjanta Gordona. On w tym takim najtrudniejszym momencie ratuje życie Batmanowi. Cały film jest taka bardzo dobrze pokazana walka między jasnością a ciemnością, między mrokiem a światłem, między wojną a pokojem, między niesprawiedliwością a sprawiedliwością. Można by powiedzieć, że Batman i Joker są w sercu każdego z nas, że w sercu każdego z nas toczy się taka walka między dobrem i złem. Nie wiem, czy kojarzycie piosenkę zespołu Lux Torpeda, Wilki 2, a we mnie samym Wilki 2, oblicze dobra, oblicze zła, walczą ze sobą nieustannie, wygrywa ten, którego karmię. Że to też, myślę, jest takie dobre przesłanie, nie? Że jaką część siebie karmię, czy troszczę się o dobro, czy troszczę się bardziej o zło, ulegam złu, czy jestem bliżej Batmana, czy bardziej w swoim życiu bliżej Jokera. Ciekawy jest ten film, ponieważ staje się takim lustrem, w którym mogę zobaczyć, w jakim kierunku także zmierza moje życie. Ciekawa jest w ogóle bardzo końcówka tego filmu. Jest takie pytanie na końcu, mi się zwróciło takie pytanie, czy pokój oparty na kłamstwie jest pokojem trwałym? Czy on przetrwa? No właśnie, ciekawy jestem, co wy myślicie na ten temat. A odpowiedź no już znajdujemy w trzeciej części trylogii nolanowskiej, ale o tym w następnym odcinku wideobloga w koloratce. Do zobaczenia, moi drodzy, trzymajcie się, szczęść Boże.